Hej, tu <clears throat> Mari Mari, witam Was na serii W poszukiwaniu złota. Dzisiaj mam taką oto zdrapkę, pół miliona w banku, dawno jej nie drapałam, z numerem jedenastym. Tutaj można znaleźć takie złoto i dwa razy srebro złote, tu srebro złoto, tu szukamy wygranych i worka z kasą. Numerek dwadzieścia jeden i jeden, także dwie jedynki, jedna dwadzieścia jeden. Na początku chciałam Wam serdecznie podziękować, serduszka dla Was, za siedemset subskrypcji. Jest mi bardzo, bardzo miło. I w związku z tym chcę nagrodzić osobę, która ogląda mój kanał. Zachęcam do oglądania filmiku uważnie. W filmiku pojawi się hasło, które należy wysłać na maila. Ze wszystkich osób, które dają prawidłową odpowiedź, rozlosuję zdrapkę za dziesięć złotych i coś słodkiego. Bardzo Wam dziękuję, że ze mną jesteście, że przybyło mi subskrybentów. Nie idzie mi tak dobrze jak niektórym, ale dla mnie to nie jest ważne. Dla mnie się liczy każdy widz. Jest Was siedemset, więc to jest dużo według mnie. Także jeszcze raz Wam serdecznie, serdecznie dziękuję i zachęcam do udziału. A hasło pojawi się w jednym miejscu i wystarczy wysłać je na maila. Mail w opisie filmiku. Dlaczego na maila? Dlatego, że często wyłączają mi komentarze, to nie jest moja wina. Bardzo Was serdecznie za to przepraszam, ja je ciągle włączam, YouTube mi wyłącza. Także wiem, że to też nie pomaga w prowadzeniu kanału. Także pomyślałam, że zrobimy to inaczej. A tymczasem zdrapka zdrapana, zdrapka pusta. Także kto ma, kto ma ochotę, niech będzie czujny. No, a teraz przejdźmy do zdrapeczki. Szukamy trzydzieści, dwadzieścia sześć, trzynaście, trzydzieści trzy i trzydzieści siedem. A, a zgłos-, czas na zgłoszenie się do konkursu, no ustalmy tydzień. Jak już tydzień minie, to po czasie, jak będę miała chwilę, nagram odcinek i wtedy wyłonimy zwycięzcę. Nie będzie opisu pod spodem filmiku. Zobaczymy, kto jest czujny, kto nie szuka filmików z napisem konkurs. Nie ma wygranej. Dziewiątki nie mamy. Jedenastki nie mamy. Złota też nie mamy, ale to dzisiaj nie jest najważniejsze dla mnie. Dzisiaj takie podziękowanie w waszą stronę, że jesteście, że oglądacie, że komentujecie, że piszecie, mimo tego, że czasami te komentarze są wyłączone, że czasami wystąpi jakiś błąd techniczny, że czasami się pomylę. Oczywiście są też tacy, którzy, że ten, ale ci to mnie nie interesują, nie podoba się, to są inne kanały, tak jak to mówi Madzia z kanału Alicja w Krainie Zakupów i święte słowa. Także czekam, czekam na wasze maile, a tymczasem mamy pustaczka. A teraz zdrapka z numerem dwadzieścia jeden i szukamy trzy, jeden, siedem. Jeszcze wam coś powiem. Osoba, która tak nieładnie mi kiedyś napisała komentarz, zauważyłam, że napisała tym razem komentarz na jednym z kanałów, nie będę mówiła na którym, gdzie ktoś ma bardzo dużo wyświetleń, wszyscy oglądają, jest fajnie, prowadzi kanał i w ogóle, a ta osoba napisała coś w stylu: jesteś beznadziejna, nie widać co drapiesz. Także widać to nie tylko. Po prostu ta osoba ma ze sobą ewidentny problem, tylko po prostu za każdym razem zaczepia kogoś innego. Także ja się nie przejmuję. I jeszcze raz czekam na wasze, wasze maile. Dzisiaj na pusto.
Nie mamy nic. Seria złota jest pusta. To jest odcinek dla Was, a jeszcze będzie odcinek specjalny z okazji siedmiuset subskrypcji. Będzie jeden pewniak, jedna zdrapka niepewna, także Was serdecznie zapraszam. Może te oba filmiki puszczę nawet w jeden dzień, albo czemu nie. Także pa, pa.